Witam Państwa po króciutkiej przerwie. Ze mną kolejny gość, pani Ewa Szymczak, malarka i instruktorka malarstwa intuicyjnego.
Witam serdecznie.
Coś, co brzmi trochę obco i ciekawie. Właśnie czym jest malarstwo intuicyjne?
Warsztaty, które ja prowadzę, oparte są na 17 zasadach tworzenia zaczerpniętych z pism wedyjskich i one mają za zadanie uruchomić twórczość i kreację w każdej dziedzinie życia właściwie, w życiu ludzkim.
Jak odbywają się tego typu warsztaty i kto może uczestniczyć w nich? Mam tutaj na myśli wiek. Czy wiekowo każdy kompletnie, kto chce odkryć sobie coś nowego, mógłby przyjść na takie warsztaty, nauczyć się czegoś?
Właściwie nie ma ograniczeń poza tymi, które my sami kreujemy.
Jak odbywają się takie warsztaty? Jak rozpoczynają się pierwsze minuty, gdy osoba zazwyczaj niezwiązana ze światem sztuki ma przed sobą czyste płótno, dobrze mówię?
Tak, zgadza się.
I ma za zadanie w sposób spontaniczny coś tam namalować. Co przede wszystkim jest malowane i jak odbywają się takie warsztaty?
No właśnie moją rolą jest, żeby przebudzić ten impuls twórczy w człowieku, więc na początku jest takie specjalne wprowadzenie. Zakładamy, że ta kreacja powstaje z przestrzeni wewnętrznej ciszy, więc na samym początku wchodzimy do tej przestrzeni serca, do przestrzeni wewnętrznej ciszy i tam poszukujemy tego kreatywnego impulsu. Ja mam takie specjalne narzędzia podczas zajęć, gdzie udaje mi się wprowadzić ludzi do tej przestrzeni i też uruchomić prawą półkulę mózgu, to znaczy tą intuicyjną część naszej istoty. Zwykle w życiu posługujemy się lewą półkulą mózgu, czyli tą logiczną, która rozumuje w taki logiczny sposób, a podczas tych zajęć ja staram się uruchomić tą prawą półkulę mózgu, czyli właśnie uczucia i intuicję.
A jak ludzie reagują na pierwsze minuty spotkania z Panią? Jakie są emocje i czy jestem ciekawa, czy mówią takie słowa. Ja nie potrafię malować, jestem zupełnym beztalenciem, nie chcę, nie potrafię, nie umiem. I jak to po tych warsztatach wygląda? Czy rzeczywiście wszystko się zmienia?
Wszystko się zmienia, naprawdę. Ludzie, którzy przychodzili z takimi założeniami, że nie potrafią malować, okazuje się, że malują obrazy, które wieszają później w swoich domach, czy nawet wystawiają. Są tacy, którzy zmieniają zupełnie profesję i na przykład zaczynają sprzedawać swoje obrazy, też tak się zdarza. Bardzo są różne te historie. Ostatni mój warsztat przeprowadziłam dla firmy, która zajmuje się transportem.
Szef, który ma dosyć otwarte horyzonty w tej firmie, uznał, że będzie to sposób przebudzenia tej kreatywności wśród swoich pracowników i zaprosił mnie właśnie do przeprowadzenia takiego warsztatu. Druga część, zdaje się, będzie we wrześniu, czyli już zobaczyli.
Osoby zupełnie niezwiązane ze sztuką przychodzą i odkrywają w sobie coś niesamowitego, co pozwala im dobrze działać w swojej pracy.
Tak, tak, dlatego to nie jest warsztat tylko dotyczący malowania, dotyczący sztuki, to jest warsztat tak naprawdę dotyczący rozwoju człowieka, spełnienia w jego własnym życiu, niezależnie od tego, czym obecnie się zajmuje.
Czy można powiedzieć, że każdy człowiek ma talent, tylko wystarczy ten talent odkryć?
Tak jest, każdy człowiek ma w sobie pewien potencjał, który moim zadaniem jest uruchomić. Ja daję pewne klucze i człowiek, posługując się tymi kluczami, może uruchomić ten potencjał twórczy w swoim życiu, niezależnie od dziedziny, jaką się zajmuje.
A w jaki sposób na co dzień sami w swoich domach, mieszkaniach możemy odkrywać pokłady energii, możemy odkrywać swoją kreatywność? Czy jest jakiś taki sposób na relaks i odkrycie tej miłości do sztuki i żeby ta sztuka nas jakoś napędziła, dała taki motor do działania? Czy możemy też sami w domu coś takiego próbować? Czegoś takiego próbować?
Myślę, że no nie ma ograniczeń, wszystko jest możliwe. Ja bym inspirowała ludzi bardziej do zatrzymania się gdzieś w naturze, żeby w tym ruchu, którego na co dzień doświadczamy, takiego pędu jakiegoś, żeby znaleźć chwilę dla siebie, zatrzymać się i wsłuchać w siebie. Myślę, że to jest taki pierwszy krok do tego, żeby zacząć podejmować jakieś świadome decyzje, czy zobaczyć te możliwości, które wydają się ukryte, albo te potencjały, które wydają się nieznane. Ta chwila dla siebie jest pierwszymi drzwiami do spełnienia swojego życia.
A kiedy zaczęła Pani łączyć sztukę z takim rozwojem osobistym, z takim ukierunkowaniem się właśnie w tę stronę, żeby rozwijać osoby i łączyć tę sztukę, to jest dosyć nietypowe. Sztukę łączyć z tym, co jest w nas, aby jakoś to uzewnętrzniać. Jak to się zaczęło?
Samo odzwierciedlanie rzeczywistości, jak to malarze robili przez wieki, stawiali na przykład martwą naturę i później malowali obraz, jakby wyczerpało swój kreatywny potencjał. Sztuka potrzebuje tworzenia, potrzebuje kreacji.
Ja zaczęłam rozwój osobisty łączyć ze sztuką, kiedy na zaproszenie takiej amerykańskiej reżyserki wyjechałam do Edynburga. Tam odbywa się jeden z największych festiwalów teatralnych na świecie. I ona zaprosiła mnie jako artystę wizualnego do wzięcia udziału w projekcie teatralnym. Przez miesiąc w międzynarodowej grupie tworzyliśmy każdy jakby ze swojego własnego potencjału. Ja jako twórca wizualny, który na ten czas stał się performerem czy aktorką, można powiedzieć. Chociaż te moje działania nie były związane ze słowem, ale bardziej właśnie z obrazem na scenie. I ta kobieta prowadziła też warsztaty takie dla ludzi specjalnej troski czy ludzi poszukujących. I później zaprosiła mnie do współpracy. I ja zostałam w Szkocji przez ponad 2 lata, współpracując z nią i łącząc sztukę właśnie z takim rozwojem osobistym.
Pani Ewa Szymczak, malarka, artystka, osoba, która uczy poprzez sztukę szukania samego siebie, można powiedzieć. Bardzo spokojna osoba i rozmowa z panią naprawdę daje do myślenia i myślę, że każdy z nas, jak sami Państwo słyszycie, może poprzez sztukę znaleźć samego siebie, no i poprzez to w swoich dziedzinach życia i w swojej pracy działać jeszcze lepiej i jeszcze sprawniej. Dziękuję Pani bardzo serdecznie za rozmowę.
Ja bardzo cieszę się, że zostałam zaproszona, żeby nieco o tym opowiedzieć i oczywiście zapraszam wszystkich serdecznie na moje warsztaty. Można znaleźć zawsze aktualne terminy na mojej stronie internetowej.
Przyłączam się do tych zaproszeń, a teraz zapraszam Państwa na krótką przerwę. Po przerwie kolejni goście.
Pozdrawiam.